Chcieliśmy właśnie bardzo oddać pewną klaustrofobię i samotność głównej bohaterki. Nie chcieliśmy jakoś chować tej niepełnosprawności. Nie chcieliśmy jakoś chować tego, jak to sobie się zachowują. Naprawdę muszę powiedzieć, że bez niej nie wiem, jakbyśmy to ogarnęli. Dzień dobry, nazywam się Piotr Bakuła, jestem studentem drugiego roku reżyserii w Warszawskiej Szkole Filmowej i na pierwszym roku zrealizowałem film Niech się dymi.
Dobrze. A co ty gryzłeś tę szminkę?
Niech się dymi jest historią o młodej, zbuntowanej dziewczynie z dziecięcym porażeniem mózgowym, która jest ze swoją matką na hucznym weselu, w trakcie którego, kiedy są obie zamknięte w pokoju hotelowym, matka traci przytomność. Córka musi wznieść się ponad swoje ograniczenia, żeby wezwać pomoc i nauczyć się troszczyć o innych.
Mama. Mama.
Cały ten film powstał od pomysłu, który rzucił w trakcie burzy mózgów współscenarzysta Krzysztof Gudzelak. On jest dziennikarzem i działaczem właśnie, który jest właśnie dotknięty dziecięcym porażeniem mózgowym. Więc to był film, który był bardzo inspirowany jego doświadczeniami, nie dokładnie takimi, ale te podstawowe tematy, o których mówimy w tym filmie, właśnie są wzięte z jego przeżyć.
Dobra, to czekaj, już do ciebie idziemy.
Ja się ucieknę.
Bardzo się staraliśmy, żeby przy tworzeniu tego pomysłu on też to oceniał, żebyśmy mieli pewność, bo ja jestem pełnosprawny, mogę pewne rzeczy ominąć, pewnych rzeczy nie zauważyć. Właśnie staraliśmy się, żeby on takie rzeczy wyłapywał i nam wskazywał, co jest prawdziwe, a co jest fałsz.
Nadia sama wybierała szminkę. Nadia, wiesz? Nadia.
O, no bardzo ładna. Pasuje jej. Sukienka zresztą też.
Sukienkę akurat ja kupowałam, ale dziękuję.
A, <laughs> okej.
Chcieliśmy oddać pewną klaustrofobię i samotność głównej bohaterki, oddać pewną panikę i pewną niepewność, zostając tylko i wyłącznie obok bohatera i specjalnie ograniczając wiedzę na temat tego, co dzieje się dookoła niej. Nie chcieliśmy jakoś chować tej niepełnosprawności, nie chcieliśmy jakoś chować tego, jak to sobie się zachowują, więc dlatego chcieliśmy też dać pewną przestrzeń w kadrze, przestrzeń dla aktorki, żeby ona pokazała ten sposób mimiki, sposób zachowania się w ten sposób.
No tak, no. <laughs> No wiadomo, przecież możesz korzystać z życia jak Możemy się od was wiele nauczyć.
Przyszedłem tutaj właśnie do szkoły filmowej na Script Fiestę z takim założeniem, że może znajdę tutaj jakiegoś scenarzystę, który mógłby do nas dołączyć, nam pomóc. Stałem w kolejce tutaj właśnie na Pitch Fiestę i zacząłem gadać z osobą, która stała koło mnie. To była właśnie Zofia Zaprzal, która przygotowywała się do podobnej roli osoby, która właśnie ma dziecięce porażenie mózgowe. Dużo pracowała z osobami, które miały dziecięce porażenie mózgowe, a dodatkowo mieliśmy świetny flow właśnie do pisania scenariuszy. Więc można powiedzieć, że dosłownie z nieba spadło nam wtedy i naprawdę muszę powiedzieć, że bez niej nie wiem, jakbyśmy to ogarnęli.
Co ty myślisz, że ona ci chciała zrobić na złość? Że ktokolwiek chce ci zrobić na złość? O co narobiłaś tego całego dymu?
Niech się kurwa dymi.
Takim głównym celem, który tutaj miałem, kiedy szedłem do tej szkoły, to jest, żeby przejść przez ten cały proces robienia filmu. Dosłownie od tego pierwszego momentu, kiedy człowiek szuka pomysłu, do momentu, w którym człowiek właśnie organizuje wysyłkę na festiwal. To jest cały ten proces, który czuję, że przeszedłem. Po drodze miałem wiele, wiele sukcesów, wiele lekcji, wiele jakichś błędów, bo to był w sumie taki pierwszy, taki większy projekt mój, fabularny. Więc muszę powiedzieć, że jakby ilość lekcji, które wyniosłem z tego całego doświadczenia, czy praca właśnie z profesjonalnymi aktorami najwyższej półki, czy szukanie lokacji, żeby były profesjonalne, a jednocześnie w budżecie. Te wszystkie takie drobne lekcje, które zdobyłem w trakcie robienia tego filmu, sprawiły, że teraz czuję się o wiele bardziej gotowy, o wiele bardziej pewien do tego, żeby realizować dalsze projekty.